Kamerzystę do nas.
No kochani, dzisiaj jesteśmy już w, w Moszczenicy i właśnie tutaj już ekipa już szykuje.
Moszczenicy.
Pan zdeklarował się, że dzisiaj, jak na imię?
Tomasz.
Tomasz dzisiaj ciśnie ze mną do Sulejowa. No to zobaczymy, fajnie, że będę miał, że sam nie będę biegł. A też trasę znasz? Taką plus minus? Nie, dobra, to super, to będę mieć niespodziankę. Aha. No ogólnie fajnie. E, Dziękuję wszystkim za, za wczorajszą imprezę. Kochani moi, ta impreza co wczoraj była, to była specjalnie dla nas. Ja myślałem, że to jakieś dożynki są albo coś, a tu wlatuje i to specjalnie dla nas było naprawdę coś fajnego. Także dziękuję wszystkim w gminie Moszczenica, tak?
Tak jest.
Super. Pierwszego?
Pierwszego.
Pierwszego, aha, pierwszego.
Pierwszego mamy ten dziewięć dziewięć osiem.
Dobrze. Będę myślał o tym, ale już będę ponad stówkę stąd, więc trochę za daleko.
Nagraj live'a.
Dobra.
Bawcie się dobrze, na razie. Na razie.
Uszykujemy zegareczek i kochani...
Ty, Krzysiu, rozgrzewkę miałeś, nie? Za mu parę.
Co to jest półtora kilometra?
Przebiegłeś?
Co to jest półtora kilometra? Nawet nie poczułem.
A, dobrze, no to kochani, ciśniemy. Panowie. Panowie, jest ekipa, ciśniemy.
Hej, hej, kochani, dziś jestem tu z wami. Dziękuję za to, że mnie wspieracie. Wasza obecność siłę mi daje. Każdy krok z wami to nowe wyzwanie.
Oh.
Polskę, by uświadomić was, czym jest D M D i D M B. Póki Kacperek ma jeszcze
To mówi, że z Holandii, ale to wróciłeś akurat, tak? Z pracy.
Ogólnie osiemnaście lat na emigracji.
Aha, osiemnaście lat już.
szesnaście tam Holandia.
Aha.
I swój czas poświęcacie, jedzenie i spanie mi oferujecie, a w zamian nic nie
Aha.
By uświadomić was, czym jest D M D i D M B.
siódmego września, bo to jest Światowy Dzień Dystrofii Mięśniowej Duchenne'a, to jest święto takie uświadamiające dzień jest właśnie tego dnia i tej choroby.
Wasze wsparcie to największa ochrona. Dzięki wam mam w sercu ten żar. Razem pokonamy każdy trudny szlak.
No ale jak dzisiaj biegniesz, załóżmy cały odcinek, to ile zrobisz sobie tak przystanków? Dla sobie co, na, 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 na jedzenie, nie?
Ja tylko na wodę, ja na wodę nie, nie robię, nie robię przystanków tego.
Nie robisz jak? Czyli nie jesz. Wypoci wszystko.
Nie, ja tutaj mam żele, młody za mną podaje żele, izotoniki, tak, tak.
Okej. Czyli generalnie robisz odcinek na raz. Na strzała, tak?
Nie bawię się w jakieś tam.
Ale sto gram miodu, daktyle, woda na plecach.
Tak. O, daktyle właśnie. Super.
No.
To przygotowany jesteś.
Biegłem dziesięć dni temu dookoła Zalewu Sulejowskiego.
Aha. Ile tam jest?
czterdzieści cztery.
O, to ładnie.
pięć godzin, siedem minut z przystankami na zdjęcia.
Aha. No to ładnie.
To był mój pierwszy taki ultra.
Łe, to przygotowany jesteś, zrobiłeś.
Wcześniej najdłuższy był trzydzieści pięć i tak w dół od grudnia w zasadzie przyszłego roku. Także dwudziestego siódmego.
Bieganie jest modne, nie?
Tak.
Fajne też generalnie.
Wczoraj byłem na kardio wysiłkowym teście, więc kawa dobra.
Aha. Aha. No, trzeba się sprawdzać. My też mamy sprzęt.
No, ale ogólnie to też mam historię. dwadzieścia pięć lat paliłem szlugi. No, że tak powiem, byłem takim sportowcem palącym szlugi, trenerem palącym szlugi.
Aha.
W Holandii zarosłem tłuszczem. Dwa lata temu się tak wziąłem za siebie. Schudłem też szesnaście kilo.
No to brawo.
Zrzuciłem te gówno.
Nie palisz.
Nie palę.
No to super.
Nie, nie upijam się, nie, tam piwa się czasem napiję, ale nie, nie walę tak, żeby się, wiesz,
Szacun dla ciebie. Powiem ci, Piotrek, tak?
Tomek.
Tomek. Tomek, powiem ci, że no ja tak samo od października,
Dwa lata trzeba dbać o siebie. Nie?
od października tamtego roku schudłem trzydzieści dwa kilo.
No, no, mówił to chyba.
No zjechałem dosyć grubo, nie?
Sporo.
No.
Poważnie, no.
I tylko biegając. I czasami tam siłownia, nie? Wleciała, bo mam słabe lędźwia i brzuszek.
Choroby te trzeba, trzeba robić plecy.
No.
Martwy ciąg, przysiady, wiosłowanie, podciąganie i więcej nie trzeba.
Tak. Mam, tak. Mam słabe właśnie plecy.
To basen jeszcze, nie?
Tak, tak.
Trening dla odmiany.
Basen okej. A powiedz mi o swoim synu.
No, Kacperek. Czekaj. O, Kacperek ma siedem lat. Za trzy dni będzie miał siedem lat. E, choruje na dystrofię mięśniową Duchenne'a. To jest takie, e, można powiedzieć, że zanik mięśni. Te mięśnie, e, włókna mięśniowe się rozpadają po prostu i, i, i mięsień nie współpracuje.
Babcia moja chorowała.
A to jest uleczalne, to jest?
To jest, e, głównie to chłopczyków spotyka.
No.
E, kobiety mogą mieć tylko, e, kobiety mogą mieć tylko, e, mogą być nosicielami tego
Miała miopatię podobnego.
Okej.
genu.
Mhm. Czyli to, to jest genetyczna choroba.
E, tak. Znaczy genetyczna, no to nie musi być genetyczna, to może być też, e,
Lecimy z Dawidem.
e, to znaczy to jest genetyczna, ale e, nie, nie zawsze jest przenoszona, nie?
Mhm.
Może to po prostu być e, e, jakaś mutacja.
No i to jest, i to, i to jest, to jest zanik, zanik mięśni generalnie wszystkich szkieletowych.
Znaczy, to nie jest zanik, te mięśnie są, tylko one nie mają tego zbicia, nie?
Aha.
Że rozumiesz, nie, nie, nie ma tego białka
Włókien, rzadkiego włókna.
i po prostu e, budulcem każdego mięśnia jest białko, tak? E, E, akurat e, ten rodzaj białka, co jest dystrofina, to, to nie ma go po prostu w tych mięśniach, a to nie daje tego, e, że ten mięsień jest taki e, zbity, że on jest, wiesz o co chodzi, że jest ściągnięty, że mięśnie jako mięśnie te dzieci mają, ale e, nie ma wiązania ten mięsień.
Nie, nie, nie pełni swojej, swojego zadania.
Tak, nie pełni swojej funkcji, tak, bo brakuje tego białka dystrofiny, nie? No, także.
No i jakie jest to leczenie? Bo tam chłopaki mówili, że to jest, ale to N F Z tego nie refunduje.
No leczenie, wiesz, tak, no jest leczenie, jest normalnie steroidami, stero, sterydy możesz podawać, ale te, które podajemy, jest tam jakieś w Polsce, ale jest nieoczyszczony. E, Można powiedzieć, że to jest szajs taki, że się w pale nie mieści.
Aha.
No i my podajemy mu Kalkort, ale ściągamy go z zagranicy, ale e, jest, można powiedzieć, lepszy trochę niż ten polski, ale głównie nam zależy na Walmarone i Dziwnostacie, te, które dwa takie leki się pojawiły na, na zachodzie i w ogóle na świecie, które spowolnią mu ten cały ten, ten czas, nie?
Aha. No, no.
Tej choroby, że ona atakuje, więc da mu pięć do dziesięciu lat życia, plus minus, tak, bo każde dziecko jest inne też, nie? Ale, ale tak mówię, że pięć dziesięć ten, ale to kosztuje czterdzieści pięć tysięcy złotych na miesiąc, nie?
No. Czy generalnie miesięcznie.
No. I nie, no i po co, po to jest ten bieg, żeby zrobić tą refundację, nie?
I to nie jest refundowane, bo skoro ściąga z zagranicy, no to nie.
Żeby załatwić tą refundację dla tych chłopaków, żeby to było w Polsce, nie?
Aha.
Tu gęsiego, dobra? Ten, kto zna drogę, to niech prowadzi.
Łukasz zna, bo Łukasz mieszka tutaj obok.
Aha!
W tym samym lesie, tak. Więc prowadzi.
O, to Łukasz tu biega, co? Biegasz? To się nie zgubimy.
Czuj się pewnie.
O, widać, że dziki tu były.
Po drodze może pisarze spotkać.
O!
Też są tutaj.
Może nie najlepszy ostatni dzień urlopu.
To kiedy, kiedy jedziesz?
Jadę w sobotę, ale jutro już muszę pracować zdalnie.
Aha.
Praca za przy komputerze mam.
Aha.
Także pracuję zdalnie. W sobotę wracam z przystankiem we Wrocławiu w godziny. I w niedzielę średnio do Holandii.
Aha, tam ciśniesz.
Próbuję jeszcze urwać z tego urlopu ile mogę.
Ile przysługuje u nich?
Fu, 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 fu.
Bo to nie jesteś na, na polskiej firmie, tylko na holenderskiej.
W zasadzie to niemiecka firma ale to taka korpo firma, no ja akurat w dziale logistyki.
Aha. Aha.
Nie?
Dzisiaj jest ostatni dzień chyba, co jesteśmy w Łódzkim, tak? Czy już...
No to ja nie, to jeszcze trochę. No ale nie, no Świętokrzyskie się gdzieś w Końskich zaczyna, gdzieś tam. Łukasz.
Nie, już chyba dzisiaj biegam. Coś żona mi mówiła, że...
No to, to Świętokrzyskiego biegniesz, nie?
No.
Nie no, dzisiaj to będzie w Sulejowie.
No trochę będziesz miał może takich fajnych górek.
Dwa dni przerwy. Dwa dni przerwy.
Aha.
Miałeś, miałeś ten, jak, jak przez Kaszuby, nie, przez Kaszuby w sumie nie, nie, biegłeś przez Kaszuby, czy nie?
Ja, ja tam byłem, ja tam byłem yy, na parkranach, wiesz, lubiłem jeździć gdzieś na parkrany i w Świętokrzyskim byłem, bo tylko jest jeden parkran yy, w tym Kieleckim, dobrze mówię?
Bardziej nie.
No.
Kieleckie, no stary.
No. To tam akurat byłem raz. No ale to są tereny takie, już górki się zaczynają.
No i fajne generalnie, takie zadupia fajne.
Lecimy.
No, na spokojnie.
Tak.
Zostaliśmy, kochani, sami, ale lecimy dalej.
Lecimy.
No, kochani, wlatujemy z lasu. Trochę powieje teraz. Już tą drogę znasz, czy nie? Jeszcze nie.
Ja ogólnie nie, nie mówię, jestem tylko po mapie wiem.
Aha. Aha.
Szczerze nie znam tych terenów w ogóle. W Suleju zaufanie do kierowcy.
Parę, parę takich dań mi smakowało. Nie wiem, czy jadłeś kiedyś szarmę w Holandii. To jest mięso z lamy, nie?
No, znaczy, to zależy kto jak poda, ale wiem, wiem o co chodzi.
Aha.
Kebab na talerzu.
Ale nie, ja kupowałem gotową gdzieś tam w marketach i sobie robiłem to w domu, na patelni, wiesz? Kurde.
Z czasem do jakiegoś kebsa zjem, ale głównie to żeby się dziczyzną i
Aha.
zamawiam internet.
Aha.
Jest ekologiczne mięso.
Kochani, autostrada jakaś. Ciśniemy.
Wiadomo, że niepodobny, ale...
Dobrze. Siema, Dawid Czerwiński, tata Kacperka.
Nie ma. Mateusz, Mateusz.
Siemanko, Tomasz Kostuszka.
Tomasz, także fajnie, no to górski kozioł z nami będzie cisnął.
Tak, skakał.
Super. Jakiś klubu biegacza jesteś?
Nie, amator, ale dużo biegam.
No. Ale masz, aha, górskie, tak? Raczej.
Górskie i takie też zwykłe.
No to dobra, to ciśniemy.
Dobra.
No, ciśniemy, trasa jest tamtą stronę. Fajnie, to, to coś tam opowiesz o nas ten. Ty o Kacperku już tam naczytałeś, wiesz, nie?
Tak, naczytałem, także spoko.
Dobra, jakby coś tam chciał wiedzieć, to te. To co, ciśniemy.
Dobra, tam generalnie jest, widziałem trasę, chcecie przez Witów pobiec, nie?
Tak.
A tam jest jak, no chce, a chcecie przez ten Witów? Bo tam jest wzdłuż tej drogi dwunastki jest ścieżka rowerowa.
Aha. No ja...
Więc by się tak nie jechało, znaczy no, można i tamtędy, nie?
Dystans spadnie.
Proszę?
No dystans nam spadnie.
No.
No, dystans nam spadnie, a my lubimy, my tak, my lubimy, tak, ja...
A nie, a chcecie kilometry? Dobra, te, te, też tak mam. Ja nie lubię tak, że na wprost, tylko gdzieś tak dookoła.
No, ja nie skręcam, ja w ogóle, wiesz co, jak mi biegacze ostatnio pokazali, yy, no mi dystans się podobał, miałem tam dwadzieścia pięć, yy, dwadzieścia cztery, no ale pokazali mi skrót i wyszło dwadzieścia dziewięć i naprawdę byłem zadowolony z tego, z tego skrótu, <laughs> więc o, siemka,
Aha.
Jesteśmy, dołączył kolega, lecimy dalej.
super.
Dobra.
Okej, no to dobra, to ciśniemy, załóż sobie plecaczek i, i ciśniemy.
To lecimy. Spoko. Bo tam było jeszcze kilku kolegów, nie?
Do końca, do końca z nami biegniesz?
No.
Pięknie.
Oj, wspaniale.
No to ciśniemy.
No tak to jest, zmęczonko.
O.
Nie, wiesz co? Ja czworogłowego sobie nacisnąłem. I myślałem, że kolano mi walnęło, a to się okazało, że...
Tak, tak, całą tą rowerówkę, no. No też tylko do Przygłowa, nie?
Ale mnie po jakim wieku? Zamiast...
Jeszcze taką koło trasy, nie?
Zamiast poszerzyć drogę. No, wypadki na stop. A ścieżka rowerowa jest tu dupnią przed drzwiami.
Tak jest. To zrobiliby chociaż takie trzy pasy na trzy pasy, nie?
No, mijanka.
Przejazdówkami, no.
Jakieś koło Bełchatowa.
No takie Armagedony, tak?
No tylko ja, no bo to są R O C R, nie? No to ja bez przeszkód, ale no zrobiłem ostatnio dyszkę, to powiem. Bo to biegniesz przez błoto, po pas.
No, no, pięknie.
Ciśniemy, kochani.
Takie zalewu, później górki piach, nie? Ja pod koniec to w butach miałem tyle piachu, jakby mi bez...
Jest skrzyżowanie dosyć duże, nie? Na duże samochody pewno z drzewem nawracają tu, nie?
No tak, wycinają kurwa te lasy.
Wycinają, tak? Lasy.
Masakra. Ale można pobiegać elegancko. Kiedyś się bałem właśnie, bo było, że polowanie, czy coś tam, nie?
Super.
Taki znak tam, jak kurwa jeszcze mnie ustrzelą.
Aha. A to strzelnica gdzieś jest, tak?
Strzelnica jest tam, a tu wycinają, nie?
Siema.
Lecimy na Szczecin.
Lecimy, ciśnimy cały czas na Rzeszów. Na Rzeszów.
A w Zamościu tam niezła wczoraj była ta, nie wiem czy... O, no zwłaszcza jak...
Tam się wyleczyłem z kolana biegacza też. Miałem po paru tysiącach. Także ćwiczenia.
To,
Trochę poślizgu jeszcze zrobiłem.
no. No mój kolega z pracy ma dwadzieścia cztery, a też już kolano go boli. Ja mówię, no widocznie masz złą technikę albo buty nie takie.
Ale i co, i tak powoli ustępowałem?
Znaczy no po takich leczeniach typu kurwa sterydami taki przegląd spuchnięty, że jakieś kroplówki.
Aha.
A u Gierkowa jak byłem w Katowicach, to dostałem nawet zastrzyku w oko, nie? Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
O!
No wiesz, tuż sobie wstrzykuję.
No, no to jest taką, taką małą strzykawką i chyba taka cieniutka podeszła, pach, pach. O, ja, o, prosto by też można było pobiec, no ale...
Zobaczymy, gdzie pokażę.
Skręć w prawo Wilkowo.
A, przy kościele.
Prawo. Picie. Picie.
Nie mam teściowi rodzice już w siedemdziesiątce.
Ciśniemy, kochani, cały czas.
Później to ciągle do miesiąca.
Który kilometr mamy?
Który kilometr?
osiemnaście.
osiemnaście już mamy. No to super.
Ciągle miałem do miesiąca.
A, Dolny Śląski też. Ale bardziej mi się podoba ta górka, co jest obok z tym krzyżem. To trochę jak Giewont wygląda.
Biakło.
No.
Biakło to się nazywa.
Ja tam kiedyś ja też widziałem.
No, to no.
No tam tak no. No i tam właśnie ćwiczą sobie.
Ile mamy?
dwadzieścia czterdzieści trzy.
dwadzieścia czterdzieści trzy, super. Już dwie dyszki jest. Jeszcze pewno z osiem.
Ja jeszcze muszę później do Piotrkowa wrócić, nie?
To cię młody może zawiezie.
Nie, spoko, dam sobie radę.
Dobra, ja ogarnę coś.
Truchtem sobie.
Ale całkiem fajnie.
O, młody tam czeka.
To tak nie miał mówić, że chyba to on.
To był dobry wybór trasy.
A.
Mogłem śledzić na tej na pies.
No on mnie śledzi na tym G P S-ie, jak gdzieś tego to cofa.
Jakbyśmy skręcili w prawo, w dół, przez pole, to byśmy do rzeczki dobiegli, można było się pokąpać.
No, on jest tu, a, a też jest ta trasa tutaj, więc.
Widział, gdzie biegniemy.
Trasa wyprawy jest dwieście metrów na lewo od ciebie.
Czyli tam skręcamy, ale podbiegniemy do niego, nie?
Dobra, mam nadzieję, że z zakrętu nic nie wyjedzie.
Super. Robimy pauzę na picie. Co? Paki?
Lecimy.
Gitara, nie?
Jest pięknie.
cztery kilometry zostały.
Jest pięknie. Szkoda, że tak mało zostało.
No właśnie. Jeszcze zdycha może. Trasa na... Trasa, kochani, na Radom. Trasa na Radom.
I lecimy na zupki!
Chłopaki ci.
Lecimy do Radomia!
Lecimy do Radomia na zupki chińskie. Zobaczcie, kochani, jak się nazywa ta rzeka?
Ciąża.
Ruciąża. Zobaczcie, jaka ładna.
O, super, dzięki, że jesteś z nami.
Jak mogę.
No, jest tu jakiś...
Tam jeszcze ktoś je dojedzie do nas, ale jeszcze chwilkę.
Aha, to super. Super. Zawsze więcej ludzi to lepiej.
No myślałem, że będzie więcej.
Było, ale niektórzy już tam w pracy i po prostu skupili się na parę tam kilometrów i, i wrócili z powrotem.
No właśnie z kolegą przed chwilą rozmawiałem, on mówi,
pięć kilometrów biegli tam z nami.
też kolega mówi, że mnie nie wyrwie, bo sam został.
No, w tygodniu jest tak ciężko. Więcej biegaczy jak biegnę mam właśnie w weekend.
No nie, no nie wiecie. To który już kilometr?
Dzisiaj? No, dzisiaj dwadzieścia trzy na razie.
A w ogóle?
Ogólnie jest pięćset dziewięćdziesiąt. Dzisiaj będzie. Zależy, ile nam budzik pokaże. Tak? Aha.
No, nie zaczailiśmy.
No. Żebyś nie pękł.
Rozumiem, że teraz do stacji Polana dobiegacie.
Ja nie wiem, ja biegnę przed siebie, nie wiem gdzie.
Błonie dwadzieścia sześć.
Bo mamy gościa, który nas prowadzi, ale stoi w korku. Mamy, mamy tutaj taki support mojego syna.
Szkoda, że on tu boczkiem nie poleciał.
No i stoi w korku.
No właśnie dzwoniłem do tego, do tego kolegi, który się z wami kontaktował. Mówię, słuchajcie, słuchaj, mówię, ja dojeżdżam prawie że do Przygłowa. Którędy biegniecie? Czy ścieżką, czy przez skałek?
A, przez kałek raczej.
No, przez kałek biegliśmy.
Ra, czuliśmy ten kałek przez jakiś czas, więc
Bo ja proponowałem ścieżkę, ale przed lądem. Za krótko. Za krótko, bo mi miało być więcej.
rzeczywiście ruch, nie? Tutaj jest.
To jest norma. O, samochód za nami.
To jeszcze nie jest źle.
Przepuścimy go zaraz. Przepuśćmy samochód. Ach.
Jeszcze nie jest źle, bo korki się potrafią zacząć w Piotrkowie na rondzie.
No.
Aha.
Choć zmęczenie czasem bierze górę, wasza obecność, wasze wsparcie dają mi siłę, by biec dalej z wiarą w sercu. Biegnę przez całą Polskę, by uświadomić was,
Kurde, jak mieszkałem pod Londynem, to miałem trzynaście kilometrów do pracy. Trzeba było zaliczyć autostradę M cztery i autostradę M dwadzieścia pięć, czyli obwodnicę Londynu. I stało się krócej niż tutaj. Środkowa.
No.
Serio.
Jak coś zablokuje, to... A, jest moja chrześniaczka z chłopakiem i z dzieckiem.
O, super.
Dobry.
Hejka.
Siemanko!
Siema, dziękuję bardzo. Fajnie, że jesteście z nami.
Będę...
Cześć, cześć, cześć. Super. Ładnie. Zawsze jest raźnie, a co? Brawo.
Super, jedziemy.
Brawo. Super.
Co kibice, to ktoś krzyknął do mnie, dawaj Tomasz, mój technik Tomasz.
Aha.
Ale to niosło.
Niosło, nie? To tak samo jak widzę Kacperka na mecie.
Tak, widzieli, że sam biegnę. No.
Jak gdzieś tam biegniemy, czy coś, czy tam, czy tam mama jest, żona Paulinka, to tam się ciśnie.
Ale jest motywacja, jak biegłem właśnie ten półmaraton, mówię, kurwa, i to też miałem przed oczami mgiełkę. Ale nie. A co najważniejsze, co najśmieszniejsze, to szesnaście przed metą był wiadukt. I kurwa po ten wiadukt zaatakował.
Super.
Tak, po placu zabaw będziecie biegać, no. Jeszcze kawałek.
Lecimy, lecimy.
Dalej dziadziu!
Są kibice.
Dobry.
Jest tatuś.
Wodospadu. Niagara będzie?
Ostatnie metry.
Brawo. Super, kochani. I do wodospadu.
Ostatnie metry.
Jesteś poza trasą.
Ah.
Funkcja automatycznego aktualizowania trasy.
Mocno sięgają zenitu.
Wow.
Spójrz na
Mam ciarki.
Zobaczcie, kochani, jak pięknie. Wow. Dziękujemy bardzo. Super. Wow. Ale ekipa. Pięknie.
Jak się biegło?
Super.
Fajnie.
Rozgrzewka jest.
No. Piąteczka, przybij piąteczkę.
Siema.
Kacperek!
Siema.
Kacperek też.
Kacperek, o jak mój Kacperek. Super. Brawo. Dziękuję. Stacja Polana, zapraszamy. Zobaczcie, jak jest pięknie.
Na ostatnią chwilę.
Brawo.